Hej, cześć, witajcie, witam was bardzo serdecznie w kolejnym filmiku na moim kanale, a w dzisiejszym odcinku przychodzę do was z takim poradnikiem, jak nie dać się oszukać oraz e, jak zabezpieczać prawidłowo swoje konto, także zapraszam was do oglądania. Przed zaczęciem tego odcinka zapraszam was do dania łapki w górę, subskrypcji mojego kanału wraz z dzwoneczkiem, aby nie przegapić nowości. Zapraszam was również do napisania komentarza wraz ze swoim nickiem, ponieważ macie tutaj rozdanie na coś z kolekcji. E, tutaj macie osobę, która wygrała w poprzednim rozdaniu. Bardzo Ci tutaj gratuluję. A my zaczynamy. Ok, więc na początku jest e, ważną kwestią jest sprawdzenie konta e, osoby, z którą mamy się wymieniać. Ja tutaj sobie zainscenizowałem taką e, sytuację. Napisałem z konta do Unii, hej, wymienimy się. E, i sprawdzenie tego konta. Jak sprawdzić takie konto najprostszej? E, polecam być na wersji e, komputerowej, tak jak ja, bo na wersji mobilnej nie ma wszystkich funkcji, o których ja Wam opowiem. Także wpisujemy sobie w wyszukiwarkę konto e, osoby, którą mamy się wymienić. W przypadku będzie to moje drugie konto. I pierwsze co, to od razu nam powinno wyszukać e, konta. Mogą to być konta podobne, stworzone przypadkowo. W moim przypadku są to multiki, które zostały mi zrobione, no tak jak widzicie, obraźliwie, obraźliwe. E, warto wspomnieć, że te multi to nie daje Wam żadnej gwarancji, bo czasami mogą być one robione celowo, ma ich wiele osób. To nie znaczy, że są oszustami, jednak czasami coś może być na rzeczy, jeśli osoba ma ich bardzo, ale to bardzo dużo. I wtedy warto zapytać się tej osoby, dlaczego ona ma multikonta, na przykład e, ta osoba oszust, oszust dwa i tak dalej. E, kolejna ważna kwestia to jest wejście na, prof-, na profil tej osoby. Tutaj właśnie warto być na wersji komputerowej, bo jest księga gości. Na wersji mobilnej tego nie ma. I przejrze-, przejrzenie sobie księgi gości, czy nie ma tam spamów, czy nie ma tam, e, multiko, nie ma tam spamów, nie ma tam, mają, które oskarżają tę osobę o oszustwo. Warto sobie przejrzeć również na przykład zdjęcia, e, artbooki, looki i sprawdzenie sobie tam e, komentarzy, czy nie ma właśnie spamów, e, oszustw i tym podobnych. Warto wspomnieć, że tym łatwo manipulować, bo osoba, która ma, ma dostęp do wersji komputerowej, może sobie je usuwać. Może, może również e, na przykład uczciwy e, wpisy pozytywne sobie e, same, sama pisać z multikont, z innych kont, dlatego warto sprawdzić te konta, które tam piszą e, te spamy, że ktoś jest oszustem, czy ktoś jest uczciwy, czy nie są to po prostu jakieś multikonta lub jakieś wymianki, wymiana za wymianą na przykład e, wpisem. Tak, dalej. E, to Wam, jak mówię, nie daje gwarancji. Kolejne jest, jak nie dać się oszukać na Unikat z programu. Często zdarza się tak, że wy-, chcemy się wymienić, wydaje się, że wszystko super. Ta osoba daje te włosy, ta osoba daje te włosy, ale okazuje się, że włosy, które dała ta osoba, są osz-, unikatem z programu, warte niż o, unikat legitny i tak naprawdę dochodzi do oszustwa, bo osoba twierdzi, że jest legitny ten unikat, a okazuje się być z programu. Jak rozpoznać program? Przeważnie po wejściu w szafę. Tutaj znowu to nie działa na wersji mobilnej, trzeba być na wersji komputerowej, tak jak ja. I sprawdzenie ułożenia szafy. W szafie, gdzie znajduje się ten unikat. E, warto wspomnieć, że osoby często zakładają jakieś konta. Ja byłem taką, można powiedzieć, ofiarą tego dwa lata temu, jak dobrze pamiętam, że też wymieniałem się włosami, nie przemyślałem tej decyzji, e, nie sprawdziłem konta, no i doszło do oszustwa, tak? Osoba mi wcisnęła program, zablokowała mnie, a dostała legitny unikat. Także tutaj warto mieć na uwadze. To też nie, nie da wam sto procent takiej gwarancji, że to, że uda wam się rozpoznać, bo programy przeważnie są bliżej w szafie i to widać, kiedy jest unikat stary, na przykład taki z dwa tysiące dziewiętnastego roku, że on przeważnie powinien być na końcu, chyba że u-, ktoś ma stare konto, ma dużo starych ubrań, które są starsze od tego unikatu z dwa tysiące dziewiętnastego. Tutaj akurat nie mam w tej chwili programu chyba żadnych, więc wam nie pokażę, chociaż w sumie ta sukienka na przykład, o. Nie pamiętam, jak się nazywa, ale ona raczej na pewno powinna być dużo dalej niż, e, niż unikaty z dwa tysiące dwudziestego pierwszego, tak. Tu mam pakiet na przykład, tu mam Afrykę. E, jak nie dać się oszukać? E, ważne jest nie wymienianie się poprzez dawanie prezentami, ponieważ obecnie jak i na wersji mobilnej, jak i na wersji komputerowej jest coś takiego jak wymianka. Możemy zaproponować osobie, z którą chcemy się wymienić wymianę i nie wierzcie tutaj w jakieś, e, bajki, że osobie nie działa czy coś. Raczej bym w to nie wierzył, chociaż no jest to prawdopodobne, że znając M S P, jednak ja no bym w to nie szedł wtedy i używał, e, opcji wymiany, jeśli wymieniamy się na przykład buty T za buty T i wtedy nie trzeba nic dokładać, nic dawać pierwszy ani drugi. W wersji mobilnej, jak i na komputerowej to jest dostępne. Kolejna tutaj będzie wymiana, myślę, że z doładowaniami V I P związana, chyba też bardzo popularna, e, sposób na oszustwa. Warto wspomnieć o tym, że często ludzie, e, robią artbooki, gdzie pokazują, że mają rzekome doładowanie V I P. Często może to być, e, plakietka, którą można sobie kupić, e, tutaj w sklepie z rzeczami. Wpisując po prostu V I P, wyskakuje wam taka plakietka za czterysta pięćdziesiąt starcoinsów i jeśli ktoś wam daje do wymianki na przykład taką plakietkę, e, tak, taką rzecz, to nie jest doładowanie, tylko właśnie ta plakietka i ona jest warta czterysta pięćdziesiąt starcoinsów, a doładowanie V I P no znacznie, znacznie dro-, jest cenniejsze.
E, Warto wspomnieć o tym, że jeśli to Wam proponuje osoba, która nigdy nie miała V I P-a, to można również zobaczyć, e, czy ta osoba rzeczywiście nie miała V I P-a, e, wchodząc na profil tej osoby, z którą... E, pozdrawiam Badiana, pozdrawiam, widzę tutaj <laughs> wyczaiłaś chyba. Pozdrawiam. My na profil tej osoby wchodzimy w Awardsy oraz w V I P i tutaj Wam się ukaże, czy ta osoba miała V I P-a. Tu będziemy my, a tu będzie ta druga osoba. Moje drugie konto mam na przykład sto dwadzieścia dni. Możliwe jest, aby osoba mogła wymieniać się doładowaniem V I P, jeśli go nie kupiła wcześniej, nie dostała na przykład e, karty podarunkowej, czy też e, na przykład e, go sama nie kupiła, po, wchodząc w pakiet Diamond czy V I P-a. Bo jeśli osoba by dostała od kogoś doładowanie V I P, tłumaczyłaby wam to tak, no to ona nie może tego wymienić. Jedynie na zasadzie, że ta osoba by, ona by zwróciła tej osobie, od której dostała, i ta osoba, która dostała zwrot tego V I P-a, wysłałaby go wam, tylko w taki sposób. Ale w to też nie polecam zbytnio wierzyć, bo może to być podpucha i osoba może wam to w taki sposób tłumaczyć. Ważna kwestia w sumie to też jest unikanie wymian z kontami, które zostały nowo stworzone. Ja wiem, że ktoś mógł zacząć grać albo wrócić i na przykład kupić sobie unikaty lub kupić V I P-a i chcieć wymienić. Jednak warto mieć na uwadze, że raczej takiej osobie bym nie ufał i nie dawał pierwszy, jako pierwszy. Ponieważ sam dałem się oszukać, na przykład w tym przypadku była to wymiana na kod z gazetki, gdzie ta osoba zaproponowała, że ma kod z gazetki, da mi pierwsza jego część e, tego kodu, ale ja mam dać jej sukienkę Unii, którą ona sobie wybrała. Sukienkę jej wysłałem, no i kodu drugiej części już nie podała. Także tutaj warto mieć to też na uwadze, taki, aby nie wierzyć, a to był też multik na, z niecałym, nawet nie dziesiątym levelu, chyba niedawno stworzonym nawet. I tutaj jak e, wymienić się bezpiecznie, bo tak naprawdę żadna z tych, e, tych e, sposobów nie daje gwarancji, daje tylko upewnienie się i możliwe uniknięcie oszustwa, bo tak naprawdę uważam, że nie ma stuprocentowej, e, stuprocentowego sposobu poprzez M S P, aby się z kimś wymienić. Dlatego tutaj z pomocą przychodzą różne grupy, na przykład na Facebooku ja polecam najbardziej takie grupy z Facebooka. Tam jest dużo ludzi, których rzeczywiście jest uczciwa. Docho- zdarzają się oszuści. Ja wam podlinkuję e, linki do grup e, na Facebooku, które uważam, że są uczciwe, które wam polecam. Oczywiście tutaj nie będę, nie twierdzę, że inne grupy, których ja nie polecam, nie dam wam linka, e, że są one na przykład nieuczciwe, po prostu z nich nie korzystam. Korzystam z tych najpopularniejszych, bo uważam, że jest to najodpowiedniejsze. Są tam na przykład moderacja, czy też administratorzy, którzy przeprowadzają wymianki, e, pomagają. E, można również tam, e, jest tam wiele postów na, na dane osoby, wtedy jest łatwo też uniknąć. Można też wrzucać, jeśli zostaniemy oszukani, dając przestrogę innym, jak i może i sobie.
Przestrogę. Można się upewnić, czy dana osoba jest też uczciwa, bo no tu uważam, często się pojawiają tam posty na dane osoby. E, widzę tam posty, które ludzie pytają, czy dana osoba jest uczciwa, czy nie. I rzeczywiście można łatwo dzięki temu uniknąć i mieć stuprocentową pewność, że jednak ta osoba nas nie oszuka lub jednak nas oszuka. A można też skorzystać z pomocy na przykład moderatora czy administratora takiej grupy, albo wymienianie się poprzez tą grupę po prostu, a nie e, i znalezienie sobie nawet lepszej oferty. Ok, teraz bonus, jak zabezpieczyć odpowiednio konto. Hasło do waszego, po pierwsze, oczywiście najbardziej podstawowe to jest nie podawanie nikomu hasła, tak jak to wyświetla w wielu miejscach M S P, to ja powiem szczerze, nie polecam podawać nikomu e, swojego hasła, nawet jeśli to jest osoba, która wydaje wam się zaufana bardzo. Nawet czujemy, nie mamy potrzeby podawania komuś e, dostępu do naszego konta, no to lepiej tego nie robić, albo od razu po daniu dostępu zmienić hasło na takie, które nie będzie się kojarzyło z tym hasłem, jakie było na naszym koncie. Kolejna kwestia to jest zabezpieczanie odpowiednie, czyli użycie silnego hasła. Hasło dobre powinno składać się w tym przypadku nie z dużej i małej litery, bo M S P tego nie rozpoznaje. Jednak powinno mieć dużą ilość znaków, cyfer, znaków na przykład specjalnych, z nazwą czy z naszym imieniem, gdzieś informacjami, które są ogólno gdzieś dostępne na M S P, bo sami je na przykład podawaliśmy. Kolejna ważna kwestia jest posiadanie maila. Można to sprawdzić, czy mamy maila tutaj w tą ustawieniach. Klikając na koło zębate i mamy opcję, na przykład ja mam zmień e-mail, czyli mam właśnie wpisane tam e-mail. Warto to mieć na uwadze. Kolejna kwestia to jest, posiada, jeśli kupujemy V I P a, to za każdym razem screenowanie oraz przy zakupie podawania prawidłowego maila, na które nam M S P wyśle potwierdzenie płatności, potwierdzenie kupna V I P a i trzymanie tych, do, tych potwierdzeń V I P, bo w razie jakiejś kradzieży konta, kiedy osoba nam zmieni maila, to jesteśmy w stanie chociaż odzyskać to konto, bo wysyłając do moderacji formularzu, formularzu zgłoszeniowym te potwierdzenia, moderatorzy nam najpewniej pomogą i przywrócą. Oczywiście z nimi to też różnie bywa, także warto mieć to na uwadze. Więc to chyba na tyle w tym e, odcinku. Jeśli ktoś by chciał dodać jakiś e, sposób, jak nie zostać oszukanym, który może sam sprawdził, e, chce, chce się na przykład podzielić jakimś e, swoją nieprzyjemną sytuacją, chętnie poczytam, to zapraszam do komentowania. Także to na tyle, pa pa!